Siemano, witamy w naszym najwspanialszym kanale. Co, mikrofonik został na stole? Tak to mają blondyny i tak dalej, nie?
Tak, przez ciebie.
Zobacz, światełko pali tam.
A czemu ma się nie palić?
Znaczy nie wiem, może wyłączył się przypadkowo.
Leżał, to się pali.
Kochani, mam przed sobą piękny kawałek mięsiwa i mam taką piękną foremkę do babki. Bab...
Nie ma za co.
No, foremka. Nie ma za co. I co ja będę teraz robił? Będzie babka drwala. Tak się, tak sobie długo debatowaliśmy i oczywiście wyszło jak zwykle na moim. Mówię, jak to nazwać yy, i tak dalej, i tak dalej.
Ale ja nie zarzucałam żadnych propozycji, ty sobie wymyślałeś co?
Jak nie walczyłaś jak lew, zawsze drwal i drwal. Niestety, stety, niestety będzie drwal. Oczywiście to jest kawał szynki i tu mam taką ścinkę. Taka ścinka jest o taka o. A szynka no to z przerostem tłuszczu. Będziemy ją kroić i peklować. O, pobrudziłem rękę, a mówię tak, najpierw sobie peklosól przygotuję, żeby nie pobrudzić ręki. Więc przygotuję sobie, dopóki jeszcze powiedzmy
No blondyn. Blondyni tak mają.
naczynko, waga, peklosól osiemnaście gramów na jeden kilogram, czyli osiemnaście razy półtora, bo półtora to mam, wspomniałem? Dobrze. To będzie ile? dwadzieścia siedem. Dobrze policzyłem, tak? Policz mi. osiemnaście razy półtora, dwadzieścia siedem. Nie? Tak?
No tak.
O. <laughs> Kurczę, co? Ale kochani, ta babka będzie się różniła. I będzie się różniła, uważam, bardzo będzie się różniła. To już nie chodzi, że będzie w takiej foremce. To jest foremka przystosowana do piekarnika, odporność, temperatura. Yy, Ja, ja muszę...
sto trzydzieści.
A gdzie to widzisz? trzysta trzydzieści, dwieście trzydzieści maksymalna temperatura.
Tak? O!
A, ale nie będziemy tego piec, będziemy tą babkę przekładać po peklowaniu, po doprawieniu do tej foremki i to powędruje do wędzarni. W wędzarni będziemy to wędzić i potem podpiekać. Oczywiście ona będzie z góry tym dymem tam wciągała ten dym, tak tu w środek. A na koniec będziemy to podpiekać w temperaturze dziewięćdziesiąt stopni, czyli też nam tutaj wszędzie ładnie, idealnie się zrobi, podpiecze. I to będzie babka drwala pieczona, wędzona, wędzona, nie pieczona bardziej, a może tak, albo wędzona i pieczona.
Uważam, że na Wielkanoc jakby, jak znalazł. Fajny kształt będzie, nie? Powiedz.
Tak, no ładną foremkę ci kupiłam.
Dobra, już drugi raz wspominasz, no kupiłaś. No i, i co mam teraz zrobić? Na kolano paść?
Tak, dokładnie.
Bo kupiłaś mi foremkę? A ile trzeba było się nabłagać? Kup, kup, kup. Ale ja nie będę, ale tu, ale tamto. I tak cały czas mam stu kobitu. Musimy kroić mięso na takie dość e, małe kawałki, żeby nam się dość szybko przepeklowały, bo jestem dość głodny. W ogóle jestem na diecie, jakbyście chcieli wiedzieć. Wczoraj praktycznie nic nie jadłem i powiem wam, e,
Nie widać.
nie wiem, co się tak ucieszyło.
Jakoś nie zauważyłam.
E, I muszę wam powiedzieć, pierwsza rzecz, jaką zauważyłem, to lepiej mi się spało.
Super.
Czy nie wiem, jak długo będzie, będę na tej diecie. Jeszcze. Ciężko powiedzieć, ale piękne mięso. No i właśnie. No i ta babka będzie zrobiona, ale to w sumie ja ci powiem tak, jak jest takie chude mięso, to takie dietetyczne trochę, jak nie?
Tak, tak.
No właśnie. O, to czyli wszystko. Nic się nie zmieniło. Nie?
Tak, dokładnie.
Tak, dokładnie. Dobra. O, i tu bierzemy. I tu bierzemy. I tu bierzemy. O, i tu proszę. Wszystko ładnie, pięknie. Peklować będziemy to dwadzieścia cztery godziny. Do tego przyjdzie pieprz gruby, czyli akurat w tym przypadku będzie z moździerza, czosnek świeży i czosnek niedźwiedzi, czyli babka drwala, taki, taka kiełbasa drwala, tylko że tu w tym przypadku będzie e, pominięty boczek, będzie tylko szyneczka, żeby to było takie szynkowe, idealne, delikatne. To tak patrzysz na mnie jak na bandytę.
No podobasz mi się i patrzę na ciebie, a co?
To, to patrzysz na mnie jak na bandytę, bo ci się podobam?
Nie patrzę jak na bandytę.
O, oj, jeszcze trochę zobaczycie
A ty specjalnie mnie teraz ciągniesz za język, bo wiesz, że mnie gardło boli i nie mogę się ten...
tą minę. Co cię boli?
Gardło.
O, się, Bóg się zlitował. Czasami tak jest właśnie. O, przełożone, pięknie. Później sobie część tego mięsa przewalimy przez e, maszynkę do mielenia. To możesz za chwilę myć już. Tam to też. Peklosól tu. O, rozprowadzamy tą peklosól. Równawo. Tak czy nie?
Tak.
Nie, dobrze. Ja to tak. Pięknie idzie, pięknie. Z każdej strony musi być obtoczone. Kurczę, ci powiem, że y, wam powiem, że ta wędzarnia y, i ta babka wędzona, nie próbowałem, jestem bardzo ciekawy, bo jednak temperatura plus dym. Ona nie będzie z każdej strony otoczona dymem, tak jak wam powiedziałem, ale od góry będzie. I zakładam, że będzie tak, jak zakładam, że będzie. Więc mięcho do lodówy, dwadzieścia cztery godziny. Jutro działamy dalej.
Yy, yy, o, proszę. Zapeklowane, czosneczek trzy gramy, czosnek świeży, półtora kilograma mięsa, więc mamy pięć gramów, niech będzie jeszcze troszkę więcej. Yy, czosnek świeży pięć gramów na półtora kilograma. Wszystko będzie w opisie. Waga włączona, bateryjki yy, jeszcze działają, więc czosnek niedźwiedzi trzy gramy na kilogram, więc dam gramów pięć. Coś chcesz powiedzieć, bo się śmiejesz.
Nie, po prostu ręka mnie boli.
Mm. Ale w woniu. pięć gramów czosnek. Zrobimy tak jak z drwalem, czyli identycznie. O, jest pięć gramów. Ja o, nie będę się powtarzał. Nie?
Tak, to jesteś w ogóle genialny i najlepszy.
Tak. To wiesz, skromny przede wszystkim, nie?
I przede wszystkim skromny, no.
Dobrze, kochani moi. I teraz w tym przypadku posłużę się tym oto moździerzem, którego również możecie kupić w Jeluksie. Z kodem rabatowym taki piękny moździerz będziecie mogli kupić też dziesięć procent taniej, ale nie do tego zmierzam. Zmierzam do tego, że pieprz gryz do mnie jedzie, więc będę musiał ten właśnie w całości prze, yy, przetłuc tym, tym tłuczkiem. Pieprzu dam cztery gramy na jeden kilogram, więc dużo, ale potrzebuję sześć gramów pieprzu w kulkach całego.
Babka po prostu musi być ostra.
Babki są przeważnie ostre, patrz, pięć. Ty, ja naprawdę, ja, ja nie wiem, ta waga to w ogóle mi jest niepotrzebna. Wziąłeś? Ja bez wagi wszystko robię. Do moździerza teraz przesypujemy ten pieprzyk.
To jak ci się potem baterie wyczerpią, to sobie tylko postawisz.
No już nie będę ten. Tu jeszcze jest woda. Wodę dajemy po zmieleniu. Tu sobie to przysunę. I teraz musimy to przetłuc. Tak jak podsuwam, bo to nabałaganiłaś jak zwykle.
Tak, ty.
Koło. E, tak z grubsza, bo do drwala musi być... Boże, poczekaj, bo się zmęczyłem. Kulka wyleciała. Musi być pieprz gruby.
Mm.
Albo gryz, albo gruby, albo przemoździerzowany.
Będę kichała zaraz.
Co będzie?
Będę kichała zaraz, jak pachnie.
No, pieprz jest dobry, nie? Pięknie przetłukę. Ja ci powiem, że ja robię w tym moździerzu drobno mielony.
Nie.
No zobacz. Tu jeszcze jedna jest nie tego. Pięknie. Wszystko macie w opisie. Powtórzę przyprawy raz jeszcze. Na jeden kilogram osiemnaście gramów peklosoli. Peklujemy dwadzieścia cztery godziny w tym przypadku. Potem yy, czosnek świeży trzy gramy na jeden kilogram. Czosnek niedźwiedzi trzy gramy na jeden kilogram. Pieprz czarny, gryz lub grubo mielony cztery gramy na jeden kilogram. I wody pięćdziesiąt mililitrów. Ja pierdzielę, nie jest dobrze. Mówiłem ci, że muszę schudnąć.
No, chudniesz, chudniesz. W oczach.
W oczach.
Wyleciało. O tym jakby tak w głowę, nie? To... Przyprawy mamy wszystkie. Mielimy przez szarpaczek, jak klasycznego drwala. Tylko nie mamy boczku, tylko jest tutaj piękna szyneczka. Przy drwalu była piękna łopatka. Tu jest piękna szyneczka. Przebełtamy to tak jak teraz. E, powiem Wam, jedyna rada jest taka moja bynajmniej, że tu mamy dwa ząbki czosnku. To można zrobić tak, że to mięso z czosnkiem dwukrotnie przemielić. Taki, taka drobina. Pokażę, o co chodzi. Proszę się tu przesunąć, bo zwolnię. Czosnek. Uważaj. O. I on będzie grubo bardzo mielony, więc widzisz? Patrz. I teraz to odbieramy i już, ale zapachniało czosnkiem. I teraz lecimy już wszystko na szarpaku. I potem oczywiście woda i wyrabiamy. Piękne, piękna maszyna. Mnie naciągnęła, mnie naciągnęła.
Dziękuję. Naciągnęła, zaraz naciągnęła. A kto używał?
A to ja chciałem sprawdzić, jak się,
Ja raz i ty, ty drugi.
czy do mięsa się ten nadaje.
Tyle. Tak.
Nadaje się. Od razu, nie wiem, czy cię tu czasem nie będzie widać w tym odbiciu.
No, przepraszam bardzo, chyba po... Nie będzie. Chyba po dziewiętnastu latach to ci się trochę nazbierało i mogłeś na Dzień Kobiet y, raz kupić porządniejszy prezent, a nie tylko kwiata z Biedronki.
Kwiata, właśnie. Podkreśl to, że dostałaś kwiata.
No, kiedy dostałam?
I rok z głowy. No.
Na rocznicę, Storczyka.
Pokrzywę. <laughs>
No, a nie, przepraszam, na urodziny też mi kupiłeś Storczyka. Czy to wale...
No i co?
Nie, Storczyk.
Jakie ładne storczyki. Dobra, teraz tak. Hmm, pomyliłaś mnie jak zwykle. Co to ja miałem mówić? A, bo ja mam mieszarkę, tylko tą wielką. Yy, I tam jest minimum cztery kilogramy. To było półtora kilograma tego mięsiwa na babkę drwala. Babkę babcie chyba, co? Czy babkę?
Ba.
Babka drwala. Wędzona. Yy, foremka pięknie wyrobione. Przekładamy do foremki, ubijamy. Musisz się przysunąć z tym moim wspaniałym telefonikiem. Bo będę teraz przekładał.
Ty to masz wszystko wspaniałe.
Uuu.
Jak twoje, to wspaniałe.
Wszystko? No widzisz, widzisz. Myślę, że jedna foremka w zupełności wystarczy. Wybijamy porządnie, tak żeby nie mogłem, bo muszę wybić stopniowo, żeby tam wszędzie nam dolegało w tych wgłębieniach, bo te właśnie fale dadzą nam taki wspaniały wygląd, jak tam na miniaturce moi kochani widzowie widzieli.
Nie mogłeś na raz tego? Dlaczego?
Ale się klei, faktycznie dobrze to wyrobiło. To był dobry pomysł, z tym dobrze pomyślałem.
No, ty pomyślałeś.
Ja pomyślałem, to jednak ja ci powiem, że jak coś ja wymyślę, to jest jednak to.
Mhm.
To jednak to jest to.
Przyznaj się, że to już w ogóle nie kupił. Tylko już wyczaiłeś w tym interes, że będziesz, nie, nie będziesz musiał sobie półtora kilograma mięsa wręcznie wyrabiać.
<clears throat> Powiem ci, że jest w tym coś.
No.
<laughs> Naprawdę. Ty, ale fajnie się to skleiło.
Bo jak tobie się coś popsuje, to od razu trzeba.
Ale chodzi, o czym mówisz?
Nowe albo naprawić, albo coś.
O czym mówisz w tym momencie, bo...
A zmywarka jak się popsuła, to nie.
To co, to pojechałem i kupiłem nową? Nie. Gąbka nowa i, <laughs> i będziesz myła.
Stała i, i tyle, dopóki ja się nie skapnęłam, że wystarczy wtyczkę zmienić.
No ty, ja tego nie popsułem, słuchaj, ty to popsułaś.
No ja też tego nie popsułam.
Dobrze, żeś się skapnęła, tak jak sama to zaznaczyłaś.
To służy wszystkim.
Patrz, półtora kilograma do tej foremki idealnie. Idealnie. Widziałaś? Zobacz. Zobacz na to. Ale pomyśl teraz, jak to się będzie prezentowało. A czy ja jeszcze nie wiem, wy już wiecie. Pięknie, nie? No powiedz.
Musisz to tak ładnie rozłożyć, że potem jak to weźmiesz do góry nogami,
To tak będzie jak właśnie
to będzie prosto, że nie, żeby się nie dyndała.
<laughs> dyndało. Ci powiem, z tym dyndaniem to ty...
No środek musisz przygnieść.
Zaraz, poczekaj, no na razie muszę ten... Tutaj wszystko ładnie uformować. To nie jest takie proste.
A możesz przesunąć. O właśnie.
Słuchaj, masarstwo to nie jest łatwy kawałek chleba, rozumiesz, wiesz, ile ja wiadomości dziennie dostaję, koresponduję z moimi widzami, grupowiczami, rozumiesz, nie?
Tak.
No, przytaknij tu wszystko ładnie, tak jak... O, ale pięknie.
Nie może być taka górka.
Wiem, że nie może być, poczekaj, na razie muszę tu w te wgłębienia, żeby to było ładnie, bo to muszą być, to musi być po mojemu.
Dociśnij na środku, to ci się zrobi we wgłębienia.
Zawsze tak mówisz, dociśnij na środku. No, wiem. Patrz.
No i teraz od nowa musisz.
Co od nowa?
Taki lądek.
Nie można tak, bo będzie wylatywało. To w wędzarni będzie wędzone w temperaturze na początek, nie wiem ile tam, kurde, sześćdziesiąt, może nawet siedemdziesiąt stopni, a na koniec dowalę.
Chodzi o to, że nie ma być góreczki.
Niech to będzie ta góreczka.
Nie będzie, jak przyklepiesz.
A co ty mi za głupoty gadasz? To musi tak być.
Dlaczego?
No, Marta, musi tak być.
Przecież jak wlewasz ciasto do foremki na babkę,
Ale ciasto potem urośnie, to też się zmieni, rozumiesz? Tak samo jak w słoiku robisz nieraz weki czy cokolwiek.
to...
Też włożysz, wyrównasz, zrobisz dołek na środku, a on i tak wypycha do góry. Tak musi być, jak jest teraz i inaczej nie będzie. I proszę mi się w garynie, wiesz co, nie?
Boże. Ci przypomnę.
Ci przypomnę.
Jak będę obiad robiła, będziesz przychodził i smakował jak zwykle.
Będziesz robił obiad? Obiecaj, że zrobisz obiad. Nie, jestem na diecie, Boże.
A właśnie, no ty nie będziesz jadł to.
Masakra.
Nie wiem, ile to dieta, ale to szyneczka, to chuda, to można zjeść spokojnie, z czystym sumieniem. Same białko.
Teraz dopiero będziesz na, y, smakował na takim głodzie.
Same białko.
Nie oderwie się.
Jak się dopsnie, to jak reksio do szynki. Pięknie. Proszę bardzo. Dobrze wygląda?
Obleci.
Kochani, do wędzarni teraz. Nie ma tu w tym przypadku osuszania, dlatego że na ruszcie to będziemy wędzić. Ruszt mam. Oczywiście ruszta e, dostępne w H M G Smoker u pana Macieja Piątkowskiego. Yy, odpalamy wędzarnię. Wygrzewamy to w wędzarni pół godziny. Później puszczamy dym. Ten dym będzie nam tak z góry to mózgał ładnie. I na koniec dowalimy jeszcze do pieca, czyli podgrzejemy temperaturę w całej wędzarni, myślę do dziewięćdziesięciu stopni. I będziemy to wszystko ładnie podpiekać. Nawet może dziewięćdziesiąt pięć. Tak, żeby było, żeby nie było surowe w środku, dokładnie tak.
Żeby nie było surowe w środku.
E, widzimy się w wędzarni. Dobrze. I już się grzeje, znaczy grzeje, no grzeje w sumie, nie osusza, bo tu głównie chodzi o to, żeby to podgrzać, a tam z tyłu zupełnie przypadkowo trójkąty żeberka. No i to jest właśnie ta dieta, o której chwilę wcześniej mówiłem. Masakra. Dobra, pogrzeje nam się trochę, pogrzeje i dopiero potem puszczamy dym Bukolcha z rębki oczywiście. Tu jest ten ruszt, o którym wspominałem chwilę wcześniej. E, też wspominałem, gdzie można go zamówić. Link będziecie mieli w opisie zarówno do rusztu, do rusztu, do ruszta, jak i do tej wspaniałej wędzarni, która jest naprawdę wspaniała. Zamykamy, wygrzewamy. siedemdziesiąt, o nie tu, momencik. E, tu. Kurde. siedemdziesiąt stopni. Dymek już puszczony. Powiem wam, że ta godzina wygrzewania pfu, to, to jednak coś to dało, bo z góry się zrobiła taka inna struktura. Ten dym trochę tu dotrze. Żeberka również niech się wędzą. I teraz na pewno z trzy godziny w siedemdziesięciu stopniach, a na koniec, tak jak mówiłem, podpieczemy, żeby na pewno nam się dopiekło wszędzie w koło. W środku również oczywiście najważniejsze. Więc tak to będzie wyglądało, nie wiem, trzy do czterech godzin na pewno. Na koniec powiem podczas próby, ile to trwało. Zmieniamy na dziewięćdziesiąt stopni. Pyk, pyk. Albo nawet dziewięćdziesiąt pięć. Tak, żeby się alarm nie włączył. A zapewniam was, was że działa. I tak to wygląda, spójrzcie na to.
Coś pięknego. Te żeberka już zabiorę, dlatego że trzy i pół godziny się wędziły w siedemdziesięciu stopniach. Wyglądają pięknie i zabiorę do parzenia. A to teraz będziemy podpiekać w temperaturze dziewięćdziesiąt pięć stopni, nawet koło godziny, żeby mieć pewność, że w środku nie będzie surowe. Mamy to, kochani, piękna babcia drwala. <laughs> Babka. Fajnie to wygląda, no powiedz.
Bardzo, no.
Foremka przeznaczona, no pachnie, wędzona foremka. Do wędzenia będzie już od teraz. To jest nowa, kupiłem tam, tak jak na początku mówiłem. <laughs> Więc yy, był zamysł, bo mamy dzień następny, żeby było można to wyjąć. Znaczy chciałem to wyjąć wczoraj wieczorem, ale to było jeszcze za świeże i tu w tych brzeżkach, nie wiem, jakbyś jakoś to pokazała, była taka galaretka yy, płynna.
A już jej nie ma, to co?
No nie ma, no bo to się zrobi...
Wypiłeś.
Wypiłeś. Myślisz, że ja to ty. Yy, I teraz tak. Jeszcze tego nie wyjąłem, nie wiem jak to smakuje, ale wydaje mi się, że będzie super, dlatego że tylko górna warstwa jest podwędzona, tak pięknie zresztą jak widać. Boki są zakryte przez foremkę. Jeśli chodzi o y, temperaturę w środku, nie wiem. Minimalna podczas wędzenia była siedemdziesiąt stopni, y, a później na koniec jeszcze podpiekanie w dziewięćdziesięciu pięciu, więc y, na milion procent bez mierzenia jest to dopieczone. Teraz musimy to wyjąć. Nie wiem jak to wyjdzie. Myślę, że
A jak ktoś ma termometr i by sobie chciał mierzyć?
no to sobie użyję, ależ mnie zaskoczyła teraz. Ja termometra z sondą.
Ale ja nie powiedziałam tego, żeby cię zaskoczyć, tylko to, że ty nie używasz, to nie znaczy, że ktoś nie używa również.
Ja mam wprawne oko, ja mam dobre oko. Sama mówiłaś, jak do ciebie kiedyś jeździłem, ty to masz dobre oko.
Wiele osób ci pisze.
Pamiętasz? O ciebie chodziło, pamiętasz?
No tak. Nie, że ja mam dobre.
Nie, że je, ty mówiłaś do mnie, ty to masz dobre oko.
Nie. No tak.
Bo w sensie, że jak do ciebie jeździłem.
No tak, masz, że, że tak.
<laughs> Właśnie. E, Jak ktoś ma termometr sondą, wbija w najgrubszym miejscu w środek i piec to do temperatury tam myślę sześćdziesięciu ośmiu stopni. Nie ma co przeginać.
No i o to mi chodziło, a nie żeby cię tu zaginać. Tylko udzielaj informacji rzetelnie, bo to, że ty masz w głowie, to nie znaczy, że wszyscy o tym wiedzą. O. I zaraz ci napiszą, że znowu mam rację.
Kobiety jakieś na pewno.
Nie.
Na pewno. Dobra, rozchylam, szkoda czasu, bo znowu jakaś rzecz. Ty, ale nie, nie będzie tego słychać pewnie, bo ten mikrofon nie wyłapuje.
Nie będzie, no.
Mamy tak fajne mikrofony. Wyciągamy i zobaczymy, co jest w środku. <laughs> Przysuń, teraz będzie chwila prawdy.
Pokaż kotku, co masz w środku.
Pokaż kotku, co masz w środku. Patrz.
O, chciałam się zast- zastanawiałam się, jaki ten.
O jać.
Wiesz, ja się na początku skupiałam na tym, żebyś to tutaj przyklepał, dlatego że w teorii zawsze jest tak, że ta babka jest do góry nogami, nie?
Wiesz co? Pięknie to wygląda. No na Wielkanoc jakby nie patrzeć, nie uważasz?
A jak pachnie? No.
Jać. Idealnie. Oczywiście tutaj mm, galaretka taka powiedzmy, ona już będzie w takiej postaci, bo to było w lodówce. Yy, myślę, że gdyby była żelatyna, to by to albo mięso z golonki, ale tu w tym przypadku nic nie było z tych dwóch rzeczy, które wymieniłem, ani golonki, ani żelatyny, więc dobrze jest, pięknie wygląda, czy nie?
No pięknie.
Pięknie, nie?
Mhm.
Powiedz mi, że jestem genialny. Foremka w środku wygląda tak, odkleiło się od foremki pięknie, Środecz, przez środeczek, czyli tu będzie środeczek. To może ja tak przekręcę, żeby to było widać. Tak, co?
Tak.
Ide- idealny środek trzeba wynaleźć. Ale kurczę, ci powiem, że ja to jestem naprawdę. No powiedz na Wielkanoc, jak to, jak to wygląda. I teraz chwila prawdy. Teraz się wszystko okaże, teraz wszystko będzie jasne. Trzy, cztery. No powiedz to. Słucham. Ty pierwsza to powiedz.
Znowu ci się udało.
Znowu ci się udało. Masakra. Ale najlepsze będzie, wiesz co w tym wszystkim?
No, nie wiem.
Że tu będzie, tu będzie wierzchnia warstwa wędzona, tak jak przy wędzonce zbójnickiej coś na podobę, a środek jest powiedzmy od temperatury podpiekanej, więc to będzie takie dwa w jednym. Ja sobie od razu ukroję taki mniejszy plasterek może, co? Sama szynka to wiesz, mówiłem dietetyczne, nie?
Tak, tak.
Tak, dietetyczne, więc ja sobie taki plastereczek tutaj od brzeżku postaram się ukroić.
Dobrze ci ta dieta idzie, idzie. Widziałam, że wczoraj tam wyjadałeś kiełbasę z lodówki, żeby się nie popsuła, nie?
Już patrz, jak się skleiło wspaniale. Widzisz to? Widzisz to?
Widzisz.
Coś pięknego. Co? Co? No, w, w, tam jeszcze jest trochę. No słuchaj, nie wyrzucę, rozumiesz.
No rozumiem, tak.
Bogdan też już ma przesyt kiełbasy, rozumiesz wszystko, nie?
Tak.
Świetnie, kurde. Widzisz to? Powiedz mi, czy ty to widzisz.
No próbuj już.
Ale ja najpierw muszę się, wiesz, napatrzeć. Wiesz, że ja się lubię patrzeć, nie?
Wiem.
Więc, więc wiesz, tutaj jest na zasadzie takiej... Boże.
Wiedziałem. Wiecie co? To tamtym petarda. No. Naprawdę. Wygląda rewelacyjnie, nie?
Tak.
Smakuje lepiej niż wygląda. Zapewniam. Musicie sobie zrobić w tej postaci. Dokończę, nie? Jak się zwarło pięknie. To dzięki mieszance, nie?
Tak, dokładnie.
Mm.
Jakby nie, nie to wymieszanie takie fajne, to by nie wyszło. Chcę ci powiedzieć, że masz siedem minut.
siedem minut to wiesz, co można zrobić?
O, tobie to minuta wystarczy.
Przegięłaś.
No tak, dwie. No i szybciej kończy.
Ale dobre. Kochani, zróbcie sobie naprawdę Wielkanoc. Można zabłysnąć taką babką drwala. Tak się będzie to nazywało. Będzie wielu zwolenników, wielu przeciwników tej nazwy, ponieważ drwal w ostatnich, w ostatnich dwóch latach, drugi rok leci, jest mega popularny i wszyscy o tym dobrze wiemy. Więc babka drwala polecam, żebyście sobie zrobili na stół wielkanocny jak znalazł. A jeśli film Wam się podobał z produkcji Babki Drwala, oczywiście zostaw po sobie lajka i komentarz, drogi widzu, droga widzko. Przygryzę. Rewelacja. Mm. Oczywiście, kochany drogi widzu, kochana droga widzko, jeśli nie subskrybujesz naszego kanału, to możesz to zrobić w tym momencie. Oczywiście wciśnij też dzwoneczek, żebyś był, była informowana o takich właśnie wspaniałych rzeczach, tak?
Tak.
No. Kochani, <clears throat> przyprawy do produkcji tej kiełbasy. Jest też gotowa mieszanka do kiełbasy drwala, dostępna w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć również. E, oczywiście nasze social media, nie mógłbym o tym nie wspomnieć. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. E, sklep internetowy Swojskie Gotowanie i Wędzenie kropka p l. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie. Babka Drwala piękna, pyszna i swojska. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.